No cześć, witam na kanale ponownie. Udało mi się w końcu odwiedzić moje leśne jeziorko, bo najwyższy czas i pora, bo mamy już jesień zaawansowaną, a ja niestety mam mało czasu na, na, na ryby. Jakoś tak się składa w tym roku, że, że zawsze coś wypada w ten, w ten wolny czas, ale w końcu się udało, jestem bardzo, bardzo podekscytowany. <laughs> Przyjeżdżam już któryś rok tutaj zawsze na jesień w poszukiwaniu tego okonia czterdzieści centymetrów i no wierzę, że dzisiaj może uda się takiego pokazać, bo, no, bo one na tę jesień bardzo fajnie reagowały rok temu i dwa lata temu. Także no tak, trzymam kciuki i biorę się do roboty za chwilę. Ostatnio mało było czasu na ryby, a jak był, to zawsze coś mi nawalało i dlatego wielu też nie było filmów, bo albo coś było nie tak z GoPro, albo miałem tylko jedno GoPro, bo sam zapomniałem, <laughs> albo były to pojedyncze ryby, więc nie nadawało się to na film. Ale coś tam się udało złowić, może właśnie teraz, zanim jeszcze tutaj zacznę obławianie tego mojego leśnego jeziorka. Parę ryb z, z wcześniejszych wyjazdów, z których się nie udało zrobić filmów, pokażę. Także zobaczcie, a ja biorę się do roboty. Jest! W końcu, ja! Jak to długo trwało. To był długi dzień. Ale w końcu jakieś ryby.
Ojejku, nie jest to jakiś wielkolud, ale w końcu. Bardzo długo, bardzo długo trzeba było na niego czekać. Taki cudo. Coś koło pewnie osiemdziesięciu, ale długo kazał na siebie czekać. O. No, może nie, siedemdziesiąt pięć, może coś takiego. Nowe łowisko, pierwsza ryba. Taka siedemdziesiąt pięć, koło osiemdziesięciu może. Nie będę go mierzył. Ale ładnie przyładował, w dobrej kondycji. Jesienny. Ładnie wybarwiony. Fajny szczupiec.
Tak jest. No, także tak to było. Było kilka ładniejszych ryb. No niestety z tych wyjazdów nie udało się złożyć filmu całego, bo to były jakieś pojedyncze ryby albo coś mi nawalało z kamerą. No ale jakiś tam materiał jest, żeby teraz go właśnie pokazać. A teraz, bo mam nadzieję, okonie, także biorę się do roboty. Jest. O, ile ja czekałem na to branie i to będzie chyba dobry okoń. Dosłownie położyłem przynętę na dnie, dopiero zareagowało. Aha, tak, będzie dobry. Czemu ten nie działa? Tak. Długo to trwało, ale w końcu dobrałem się do tego, co chciałem. Okej. Mhm, oczywiście zaplątał mi się w drugą przynętę. Tu mam zaplątane jeszcze bardziej. Mhm. Bardzo nieelegancko, ale się udało. Fuh. Wysokie trzydzieści na pewno. Fuh. Ale bardzo długo. Dzisiaj aktywność jest słaba. Ryby raczej nie chcą reagować. Tu raptem podziałało. Zobaczymy, mam nadzieję, że to prognostyk na coś ciekawszego. Oj, ty bajzlu, mój ty bajzlu.
No myślę, że około no wysokie trzydzieści, no jakieś trzydzieści osiem może. Nie wiem, czy go mierzyć. Ładny. Dobra, zaraz spróbujemy go zmierzyć. Nie mam tej miarki ze sobą, bo ją <laughs> się sam pozbyłem, bo na niej stanąłem i niestety już, już jej nie mam. O, mam coś. Powinienem mieć takie w wyku. Boże, co tu tylko bałagan posprzątam, bo... No, trzydzieści osiem. trzydzieści osiem, coś koło tego. Piękny. Piękny sławek. Niech wraca do wody. No cóż, konsekwencja i konsekwencja, i jeszcze raz konsekwencja. Mm, są tutaj ryby, ale dzisiaj zdecydowanie mniej aktywne. Naprawdę się napracowałem na te branie, bo jestem od rana, a teraz już koło dwunastej mamy dopiero, dopiero pierwszy okoń. No cóż, bywa i tak, próbujemy dalej. Dobrze, że był, także dzień nie na zero już. Zobaczymy, czy będzie ich tutaj więcej. Mam kolejnego, tym razem nieduży. Ale to może zwiastuje jakąś aktywność.
Jest. Tym razem chyba mamy szczupaka. Tak, nieduży. U, ale silny. Chociaż nie taki znowu najmniejszy. No come on. O. O. Premierowy. O, nawet słoneczko próbuje się przebić przez to chmurzysko. O, mamy tutaj.
Ciężko. Już tak ciężko. Jest. Jest. Raczej pike. Raczej pike. Czy na pewno, na pewno szczupak. A może jakiś lepszy? Nie. Podobny. Podobny do tamtego. No, ale jakieś akcje tutaj przynajmniej na koniec. Dzisiaj szczupaki po prostu aktywniejsze. Tak by to wyglądało też. Taki sam. Identyk. Jedna klasa. Powiedziałbym.
Dobra, coś mam. Wstawiam, że to jednak szczupak. I to do-, dobry szczupak. Ojej. Na konióweczkę. No tak, one dzisiaj zdecydowanie są aktywniejsze. Nie wiem, czy to wyjdzie. Nie sądzę. Potrzebuję trochę farta tutaj, by to wyszło. Ale musi być dobrze zapięty. Hamulec już w tym kołowrotku nie działa prawidłowo. Ma swoje lata, więc teoretycznie mogę mu to oddać, ale <laughs> akurat przy tej rybie mógłby działać tak jak należy. Dobra, i za bąble. Widzę go, nie jest jakiś potężny, ale na tym, na tym, na tym sprzęcie to taka ryba, wędka do dziesięciu gram, no to swoje oddaje. Takie głupie jaskółki.
Chodź, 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 chodź. Jest. Uff. O Jezu, takich jest kółek <laughs> dziesięciocentymetrowych chcecie. Tą rzucą Twitcha to nie. Ale mała jaskółka, owszem, czemu nie? <laughs> O Boże. No nic. Nie ma koni, to chociaż są szczupaki. Numer trzy dzisiaj jest zdecydowanie największy na koniowym sprzęcie. Tym bardziej było fajnie. Okej. No, coś koło osiemdziesięciu pewnie. Okej. Teraz się wypiął. Dobrze, w podbieraku. Konie takiego czegoś nie chcą, szczupaki jak najbardziej. No chodź. No dobra. Może nawet lepszy. Na koniówce do dziesięciu, dziesięciu gram trochę zabawy z nim było. Nie powiem, że nie. No myślę, że osiemdziesiąt to na pewno. Hmm, może nawet trochę lepiej. Ładny. Ładny. Kawał karku. Zdrowy szczup.
Uff. Nie mam ręcznika ze sobą. Co za błąd. No cóż. Myślałem, że już dzisiaj nic ciekawego się nie wydarzy. To jeszcze taki fajny szczupak na koniec. <laughs> No tak tu trochę jest na tym jeziorze, że albo biorą okonie, albo biorą szczupaki trochę lepiej. Dzisiaj się chyba wylosowało po prostu z tymi szczupakami, bo aktywność okoni jest marna. Co prawda jednego, dwa udało się złowić, ale... Mm, no ale to było wydłuba, wydłubane okonie tak naprawdę i trochę szczęśliwe, jakbym miał być szczery. No nic, dzisiaj mamy szczupaki <laughs> na okoniówce, więc trochę zabawy było. No ale jedziemy dalej, no jeszcze może jest trochę dnia, żeby coś trafić, niewiele. No ale może przy odrobinie szczęścia coś jeszcze wpadnie. Próbuję. Ale że on chciał jaskółkę. <laughs> To to jest jakaś kpina. Mało dziesięciogramową, dziesięciocentymetrową jaskółkę. Dobra, pomachajmy odpowiednią wędką do tego.
No i dobra. Tym optymistycznym akcentem będę kończył. Miało być takich więcej, ale, ale dzisiaj nie chciały współpracować. Może dlatego, że właśnie szczupak, szczupaki były aktywniejsze. Gdybym zaczął może łowić te szczupaki, to wcześniej to ten wynik byłby lepszy. Yy, dobra, wypuszczę, żeby go nie zamęczyć za mocno. Odpłynął. Ogólnie dzień całkiem udany. Dobrze się udało złowić coś po takiej przerwie i rozbracie z wędkami. Wprawa jest dalej, chociaż tych kilka niezaciętych brań na koniec szczupakowych to takich lepszych szczupakowych brań. No widać, że troszkę brakuje, ale ogólnie dzień chyba mogę zaliczyć do udanych, bo mówię, ładny okoń trzydzieści osiem, czterdzieści nie wiem, ale trzydzieści osiem w naszych warunkach polskich to już jest ładny wynik. Do tego parę szczupaków, w tym jeden ładniejszy, taki osiemdziesiąt pięć jeszcze na okoniówkę, także, e, także była, była zabawa z tym co niemiara. Gruby, fajny jesienny szczupak. No dzisiaj tak, dzisiaj mogłem, mogłem chyba, jeżeli miałbym jakoś podsumować i stwierdzić, co mógłbym zrobić lepiej, to na pewno mogłem e, się skupić szybciej na tych szczupakach. Myślę, że wtedy wynik byłby lepszy, ale, ale ogólnie i tak jestem zadowolony. Coś tam było, coś tam zaliczone. E, Kończę, bo zaraz zrobi się ciemno. Dziś niestety jesień zaawansowana, więc szybko, szybko ten dzień mija. Także dzięki, dzięki za ten odcinek. Jak się podobało, to oczywiście zachęcam do, do lajka i jak chcecie zobaczyć więcej tego typu filmów, to subskrypcji. Ja się żegnam i do zobaczenia następnym razem. Czołem.